czternastego marca dwa tysiące piątego roku powołano Wrocławski Park Przemysłowy. To obszar o ponad stuletniej tradycji przemysłowej, który dziś łączy przemysł, naukę, nowoczesne technologie i sport.
Dzień dobry, znajdujemy się na terenie ściany wspinaczkowej Eiger, która to mieści się na terenie Wrocławskiego Parku Przemysłowego. Nasza działalność, jak widać za mną, to działalność sportowa o profilu ogólnodostępnym dla wszystkich mieszkańców Wrocławia. Zajmujemy się wspinaczką sportową, czyli takim wspinaniem po górach, ale w mieście. Dzięki uprzejmości i no, dobrej woli zarządu Wrocławskiego Parku Przemysłowego już dziesięć lat temu udało nam się otworzyć tą ścianę i jesteśmy no, równolatkiem Wrocławskiego Parku. Wybór tej lokalizacji spowodowany był no, najważniejszym argumentem i kryterium, który przy tego typu działalności stanowi bardzo duży kłopot, czyli odpowiedniej wielkości pomieszczeniem. Ta nasza ściana ma tysiąc pięćset metrów kwadratowych i jest wysoka na piętnaście metrów. We Wrocławiu dosyć trudno jest wypo-, wynająć albo nawet kupić tego typu pomieszczenie. Na szczęście na terenie Wrocławskiego Parku udało się znaleźć takie pomieszczenie i ku, mam nadzieję, obopólnej korzyści zagospodarowaliśmy je. Pracownicy firm, które mieszczą się na terenie Wrocławskiego Parku, także korzystają z naszej ściany wspinaczkowej i wspinają się u nas. Mamy nawet w planach otworzyć takie zajęcia sekcyjne dla, dla co po niektórych firm. W każdym razie prowadzimy tego typu rozmowy. No i kto wie, może, może kiedyś jakieś zawody, Mistrzostwo Puchar Parku. No, na pewno jest taka możliwość.